Zdun. Zdun zajmuje się wykonywaniem, rozbiórką oraz remontowaniem i renowacją pieców grzewczych i kominków. Zduni pracują w domach lub lokalach klientów. Podczas pracy zdun wykorzystuje różne narzędzia. Jednym z nich jest poziomica, narzędzie pomiarowe, które do wyznaczania poziomości lub pionowości wykorzystuje siłę grawitacji. Poza tym przydatne są młotki, kielnia do szpachlowania i inne, bardziej skomplikowane urządzenia. Podczas montażu pieca wykorzystuje się zaprawę murarską. Za jej pomocą montuje się cegły, a na nich płytki. Aby linia płytek była prosta, zduni wykorzystują krzyżyki do poziomowania płytek. Do mieszania zaprawy murarskiej wykorzystuje się mieszadło elektryczne. Praca zduna jest niezwykle odpowiedzialna. Dzięki swojemu doświadczeniu zbudowany przez niego piec może być bezpiecznie eksploatowany, dając ciepło. Właściwa konstrukcja zapewnia też sprawne odprowadzanie spalin. W sklepach z piecami klienci mają duży wybór rodzajów pieców i kominków. Jeżeli klient zdecyduje się na zakup, zespół zdunów będzie go musiał zamontować.